Jestem właśnie świeżo po obejrzeniu filmu Siła Modlitwy. Mam też okazję zadać kilka pytań reżyserowi. Co ten film spowodował? Czy wywołał jakiś wpływ osobisty?
Chciałem zacząć od detali, czyli, te, czyli o takie rzeczy, które zwracamy uwagę i nie zwracamy uwagi, czyli to, co Andrzej mówił, że te zwyczajne klepane modlitwy, że są bardzo ważne oraz to, żeby podejmować zawsze próbę zmiany na lepsze, bo to, co się mówi, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, no jest to tylko taka zasłona dymna, żebyśmy po prostu nic nie robili. To jakby są dwie rzeczy, które mnie osobiście bardzo pomagają, pamiętam o tym. Natomiast świadectwo Andrzeja Ducho, Andrzeja Dufka to po prostu świadectwo naprawdę siły modlitwy i możemy to, tą siłę modlitwy rozwinąć wcześniej, szerzej, może nie wcześniej. Chodzi o to, że modlitwa ma też wpływ i na nas osobiście, na pojedynczego człowieka, ale też na cały naród, na, na cały nasz kraj i jest akurat taki czas, że, że warto o tym pamiętać.
Panie Jarku, jak teraz postrzega pan w kontekście swojej twórczości? Jak to żyje jako pana dziecko? Minęło trochę lat i może też jakaś perspektywa czasu wniosła coś nowego.
Na pewno zastanawiam się nad tym, co powiedział Andrzej, że kiedy no, realizacja była bardzo długa, bo to praktycznie trzy lata i mówię mu, że nikt normalnie nie realizuje filmu tak długo, bo po prostu za coś trzeba żyć. On powiedział, jeszcze zobaczysz, że to będzie jeden z najważniejszych, jeżeli najważniejszy film, który zrealizowałeś i który dużo przyniesie i ludziom, i tobie. Więc to jest jakby... No, często się nad tym zastanawiam, że być może, mam nadzieję, film jest na tyle uniwersalny, że co jakiś czas jest taka jego reaktywacja na w kanałach YouTube'owych, gdzie występuje Andrzej Duffek. Kilka wpisów takich przeczytałem, że cytuję, słucham to świadectwo już któryś raz, czy też na innych kanałach, ale za każdym razem odkrywam coś nowego i Andrzej odpowiada tak magnetycznie, przyciągająco, no, że nie jest to nudne, że chce się tego słuchać, że chce się podejmować zmiany.
Jestem świeżo po obejrzeniu tego filmu. Postrzegam go jako, jako genialne dzieło na obecne czasy, bardzo mocno skierowane do Polaków. I nie tylko do Polaków, którzy mieszkają tutaj w Polsce, ale też za granicą.
Myślę sobie tak, pamiętam jak byłem dziennikarzem i rozmawiałem z ludźmi, którzy mieli naprawdę bardzo duże problemy, zły czas. Mówiłem zawsze jedno zdanie, dopóki człowiek żyje, wszystko jest możliwe i wszystko można zmienić. Wydaje mi się, że ten film może być impulsem do tego. A nawiązując do tego, co pan powiedział, mimo że z... budżet był bardzo skromny i realizacja archaiczna, to są napisy w języku angielskim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo gorąco chciałem was zachęcić do obejrzenia, poszukania.